Dzień dobry w nowym vlogu.
Słuchajcie, właśnie idę z Biedronki jednej do Biedronki drugiej, gdyż w tej mniejszej Biedronce praktycznie nic nie ma. I znowu wróciła zimna zima. Zimna, mroźno. Tak trochę słabo, ale świeci piękne słońce, więc to jest duży plus. Dodam, że to jest niesamowite uczucie, jak można się wyspać, nie trzeba wstawać wcześnie z budzikiem. Jakby już pomijam fakt tego, że i tak wstałam wcześnie, bo jakoś chyba o 7 się obudziłam, ale po prostu leżałam, bo miałam jakieś głupie sny. Ale leżałam sobie z 40 minut, że tak powiem, dochodziłam do siebie. No, ale i tak fajnie, przyjemnie, jak nie trzeba nigdzie się rano szykować i wychodzić. I po prostu mieć dzień wolny w domu. Więc super. Więc dzisiaj będę miała taki dzień na ogarnianie. Wczoraj wysprzątałam sobie pokój. I też w sumie się wczoraj nie odzywałam, bo miałam jeszcze zajęcia do jakiejś 16, od 8. Więc w słuchawkach sobie słuchałam zajęć, a w międzyczasie sprzątałam i w pokoju, i w łazience, i trochę w kuchni. Dzisiaj chciałabym jeszcze dokończyć kuchnię, więc no, ale potrzebowałam bardzo takiego resetowania się po tamtym tygodniu, ogólnie po styczniu, odgruzowania się i też nałożyłam sobie samoopalacz i od razu się czuję lepiej. Dzisiaj jeszcze idę na paznokcie, chciałam pokazać, ale mam rękawiczkę. Potem pokażę. Jadę na wieczorem na paznokcie. Także bardzo się cieszę, że wracam do żywych. Próba testu. Nagrałam już część do foodbooka i teraz rozkładam sobie, musiałam coś pokazać drzwi, rozkładam sobie tutaj rzeczy do nagrywania przepisów. Mam dwa przepisy do nagrania, więc zaraz to ogarnę. W ogóle czuję, że dzisiaj jestem jakaś taka spowolniona, ale w takim dobrym sensie, że wiecie, nie spieszę się, bo ja zwykle mam tak, że wszystko robię w biegu, bo mam mało czasu i chcę zrobić jak najwięcej w krótkim czasie. A teraz czuję się taka, że nic nie muszę, tylko chcę. I to jest bardzo miłe. I właśnie chcę zamknąć okno, bo trochę zimno. Och. Dobra. W ogóle golf jest fajny, bo przynajmniej nie widać podbródka. <laughs> No, tak off topic. Gdzie miałam wam pokazać? Taki odrost, już chyba 3 tygodnie nie mam. Więc tak już czas najwyższy jest zmienić 3 tygodnie, albo nawet miesiąc. Kurczę, nie wiem. Ale ogólnie, nie no, miesiąc nie, jest 3 tygodnie. Ale ogólnie no już też trzeba zmienić. Miałam serduszka i teraz chyba też pójdę w serduszka, ale tak się zastanawiam, czy nie zrobić czegoś mocniejszego. Jak wiecie, zaszaleć i coś w czerwień nie polecieć. No zobaczymy.
Wiecie co? Powinnam składać już te wszystkie materiały, które mam, jeszcze jakieś zaległe, plus przepis na dzisiaj, który planuję wstawić, ale rzuciłam. Ale słuchajcie, tak mnie męczy ta lodówka, a szczególnie to, co się dzieje za tą lodówką i obok tej lodówki. Więc stwierdziłam, że teraz wszystko wysprzątam, a że jestem w takim moodzie oczyszczania wszystkiego dookoła, <laughs> to stwierdziłam, że to jest teraz idealny moment, więc ściągam wszystko najpierw, co jest na lodówce. Oczywiście, co może być innego jak białeczka. Białeczka i zapasy. Więc teraz wszystko ściągam, czyszczę przy okazji i lodówkę planuję trochę odsunąć i tam odkurzyć, bo przyznam wam się szczerze, w sumie trochę się boję to mówić, ale odkąd tutaj mieszkam, a już to będzie jakieś, nie wiem, 3 lata chyba, <laughs> ja ani razu nie odkurzałam za lodówką, więc <laughs> trzeba w końcu podjąć te kroki i posprzątać tak porządnie, bo od kilku tygodni ja tylko tak to obserwuję, co tutaj się dzieje przy tej lodówie i zawsze jak nagrywam i odsuwam stół, to po prostu widzę ten syf, szczególnie tutaj w tej szczelinie, aż normalnie, och, ohyda, nienawidzę brudu. Więc teraz sobie to wszystko ładnie wyczyszczę i potem będę miała spokojną głowę. Myślę, że mam tutaj białko drożdżowe o smaku kawy. Ono jest naprawdę przyzwoite, ale mam tutaj już resztkę i chyba sobie przesypię po prostu w woreczek foliowy, a pojemnik wyrzucę, bo bez sensu mi. No już mam kilka tych takich pojemników. Mimo wszystko wolę białka w takich tych opakowaniach, bo da się je pościskać i jakoś tutaj mniej miejsca zajmują niż takie typowe słoiki, pojemniki. Nie wiem, dobra, co tu jeszcze mam? Blender. O Jezu, też zakurzony. Ostatni raz takie porządki robiłam w kuchni w sierpniu. Nie wiem, czy pamiętacie też, akurat z tego nagrywałam vloga. Robiłam porządki przed przeprowadzką Oli, żeby tutaj trochę zrobić miejsce i przy okazji wyczyścić. I wtedy faktycznie sporo rzeczy się pozbyłam i teraz też chciałabym sporo rzeczy się pozbyć. Wczoraj sprzątałam w pokoju i taką wielką torbę, co też wam pokazywałam na przebicie, taką wielką torbę rzeczy wyrzuciłam. Jakichś takich pierdół tak naprawdę, które myślałam, że może kiedyś użyję, ale ani razu nie użyłam, więc po prostu stwierdziłam, że się tego pozbywam. No i teraz czas na kuchnię, więc lecimy z tym. Ej, nie jest aż tak źle. Myślałam, że będzie gorzej. I jak na złość kończą mi się wszystkie płyny. Stój. Ale damy radę.
Zrobiłam sobie dzisiaj już drugą kawę, bo jakoś tak dzisiaj mam ochotę na kawę. Na to słońce. Ła! To jest oznaka tego, że idzie wiosna. No i tak to się można wygrzewać. Pod palemką, z kawusią. No coś wspaniałego. Uff. Są nieraz takie dni, że jest godzina 18:30, a ja się zastanawiam, czy już iść się wykąpać i położyć spać. Serio, jestem dzisiaj jakaś taka padnięta. Kupiłam sobie moje ulubione serum z olejkiem z czarnuszki do włosów. Już chyba z 15 opakowań zużyłam, więc jest to dobra rekomendacja. Mega zimno zrobiło. I tak teraz rozkminiam właśnie, co robić ze swoim życiem. Może trochę porozciągam, bo tak mnie trochę plecy bolą, więc to będzie dobra opcja. No. Dzień dobry, dzień dobry. Jestem właśnie po terapii i słuchajcie, tak mnie boli głowa. O Jezus Maria, po prostu ja nie wiem.
Po prostu nawet nie wiem, co mam wam powiedzieć. To jest niesamowite, jak organizm reaguje, jak głowa reaguje, jak się dowiaduje o pewnych schematach, które się cały czas popełnia i to wcale nie są dobre schematy. I się dowiaduje, i się jakby znajduje źródło tych schematów. Ja słuchajcie, po 5 minutach terapii już mi głowa zaczęła boleć. <laughs> Terapia trwa 50 minut. Oczy mnie też bolą, bo trochę łez poleciało. To był taki moment, że wiecie, skończyłam terapię, tam zakończyłam rozmowę, się patrzyłam w ekran laptopa. I ja nie wiedziałam, co z sobą mam zrobić. I siedziałam w takiej ciszy. I tylko ten ból głowy czułam, nie? Masakra. W ogóle dzisiaj jeszcze jakieś takie dziwne sny miałam. Takie intensywne, że przed czymś uciekałam i to było tak dziwne. Był najgorszy typ snu, bo to był taki... Nawet nie wiem, o co chodziło w nim. Się śniło, obudziłam się w nocy i normalnie czułam, że ja chyba płakałam przez sen. Odwróciłam się na drugi bok, zasnęłam i mi się dalsza część tego snu śniła. I to było tak intensywne, ja się obudziłam i normalnie tak mi serce waliło. Ja nie wiedziałam w ogóle, co się dzieje. Boże, what the fuck. Próbowałam znaleźć zależność, czy na przykład jak biorę melatoninę, to czy właśnie mam takie dziwne sny, bo ja ogólnie biorę zawsze melatoninę tak po prostu na wyciszenie. I właśnie zaczęłam zauważać, że mam ostatnio jakieś takie dziwne sny. W sensie ja biorę melatoninę już od kilku lat, ale te sny zaczęły mi się pojawiać no co jakiś czas w sumie. Wczoraj sobie dla testu jej nie wzięłam i miałam jeszcze gorsze sny, więc... Słuchajcie, mam dla Was polecajkę herbatową i w sumie na Instagramie już ją polecałam kilkukrotnie w zeszłym roku. W ogóle czy nie wiem, czemu tak nisko Was ustawiłam. Może tu? A nie, tutaj też nie mam jak. Dobra, wiecie, tak, muszę się zgiąć. Trudno. Herbata, którą sobie właśnie zrobiłam i teraz się parzy i pachnie obłędnie. I niestety nie mam już kartonika, bo go wyrzuciłam. Ale jest to herbata taka stricte zimowa, ale z tego, co mi się wydaje, ona jest dostępna cały rok. Jest z firmy Lloyd. Czekajcie, ja wam tutaj pokażę. A, tylko muszę wyciągnąć z mojego herbacianego tego tutaj pojemnika firmy Lloyd. I to jest grzaniec miodowy. Słuchajcie, ja ogólnie nie lubię herbat z miodem, ani nic tego typu. Nie lubię, no nie przepadam. Ale ta herbata, ona jest po prostu genialna. Ona jest przepyszna. Ja sobie ją zawsze piję po obiedzie, bo dzięki temu jakoś nie mam ochoty potem na nic słodkiego. Więc naprawdę polecam Wam. Piłam różne te grzańce, bo chyba jest śliwkowa, zwykły taki grzaniec zbójnicki i jeszcze chyba jest malinowa, ale ta wersja miodowa Obłęd. Tu wam wkleję, jak ona wygląda. Ja już tutaj wykąpana, włosy umyte. Uwielbiam ten moment, kiedy po całym dniu emocji w ogóle przeżyć i można zmyć z siebie ten brud całego dnia. No naprawdę bardzo to lubię, ja tylko teraz najgorsza część, czyli suszenie włosów, więc tak na szybko przypomniało mi się, bo ściągnęłam sobie case'a, widać, bo tutaj mi się pokruszył i tutaj też mi się wbił, gniótł i wgniótł się też tutaj. I to wgniecenie zrobiło mi ogólnie dziurę w laptopie. No nie wiem, nie chcę się to wyostrzyć. Chciałam się was zapytać, czy polecacie właśnie jakieś obudowy na laptopa, jakąś konkretną stronę, czy mam zamawiać coś po prostu z Sheina, czy tam, nie wiem, z Temu, czy skądś. I lepiej właśnie plastikową, czy taką gumową, bo ja serio nie wiem, jednak mimo wszystko boję się o tego laptopa, że on bez tej obudowy tu się zniszczy. Zresztą jak widać, z obudową też się zniszczył. To normalnie się złamało, więc lipa, nie? I to jest naprawdę gruby plastik. No i sądziłam, że jak zapłacę więcej, no to faktycznie będzie to coś wytrzymałe, a to tak średnio i też tak samo wszystkie te antypoślizgowe nakładki też się starły, więc no tak trochę słabo. I ten kolor też już mi się znudził, więc tego ściągnęłam. Więc jak macie jakąś fajne do polecenia, nie wiem, czy jakąś stronę, czy po prostu mam iść właśnie w te wszystkie chińskie strony, to po prostu dajcie znać, bo nie wiem teraz co zrobić. Szkoda, że chyba, że gdzieś stacjonarnie może bym znalazła jakąś fajną, bo ona musi być fajna. Z jakimiś fajnymi, może nie wiem, czy brokatem, czy jakimiś ładnymi kwiatkami, czy coś tego typu, może kwiatki. Chyba też taka, wiecie, kwiatkowo-różowa <laughs> jestem, więc może coś w tym stylu. B-I-N-G-O, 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 and Bingo, what's his name, no. To są jedyne hity, które teraz lecą w mojej głowie. Bingo song, nie? Spacer pójdziemy. Tak, tak, na spacerek pójdziemy. Jestem dzisiaj tak senna, że ja po prostu mam wrażenie, że zasnę na stojąco. A teraz podróż na dworzec i mam jeszcze godzinę ponad do pociągu.
Chyba zamieniam się w jakąś emerytkę albo po prostu starszego człowieka, który o godzinie 21:50 jest już tak zmęczony, że ma ochotę iść spać. Serio, myślałam, że jest już jakaś 23, bo jestem padnięta po dzisiejszym dniu. Ogólnie ostatnio cały czas jestem mega śpiąca. Chciałabym ubrać to wczoraj. <laughs> Jest 11:14, a jest tak ciemno, że ja muszę zapalić lampę, bo ja nic nie widzę. Ja już jestem ślepa normalnie. <laughs> Tak, o, teraz będzie lepiej. To jest miłe uczucie, jak można sobie wstać w swoim dawnym łóżeczku i po prostu nic nie musieć. Iść sobie na spokojnie do sklepu z mamą. Iść sobie na spokojnie śniadanie, nic nie nagrywać, co u mnie to jest naprawdę... Czekajcie, może tak wejdę tą firanem. O. Co u mnie to jest ostatnio przełom, że ja w sumie nic nie nagrywam, ale słuchajcie, światło jest do dupy niestety. Dzisiaj stwierdziłam, że to nie ma sensu, będę się potem tylko denerwować, że napracowałam się i na marne, bo jest złe światło, więc sobie odpuściłam. I sobie mija tutaj dzionek, przyjechałam właśnie do rodziców, żeby się troszeczkę zresetować, bo ostatni czas to czuję, że... No czuję tak się trochę słabo pod tym kątem, że jestem po prostu wymęczona, ale zadowolona ogólnie z życia, więc wszystko jest w porządku. Tylko tyle, że nie wiem, jakiś ten tydzień mam wrażenie, żeby jakiś takiej energia była jakaś taka ciężka, jeszcze po tej terapii, tak jakoś do tej pory jeszcze trochę mi boli mnie głowa, nie? Więc przemysły mam już takie <laughs> bardziej ogarnięte, że w ostatnim czasie przez to, że mam tyle pracy i tyle jakichś różnych przemyśleń w głowie i po tej terapii i po wszystkim, to... Ale głównie tutaj chodzi o pracę, to jakby nie mam czasu na takie podstawowe rzeczy, jak na przykład jedzenie, albo nie skupiam się tak stricte na jedzeniu. Przez to zauważyłam, że chyba trochę to właśnie za bardzo zaniedbałam i znowu popadam w jakieś takie różne skrajności momentami i jakieś dziwne myśli mi się pojawiają w głowie za czasów zaburzeń, więc oczywiście ja nie twierdzę, że już ich nie mam, bo ja cały czas jakby je mam, ale jakby już są pod kontrolą totalną, ale no mam właśnie takie momenty, gdzie faktycznie znowu mi się to odbija, wiecie, jak taka czkawka w jakichś takich, właśnie zwykle w momentach, kiedy jestem przepracowana, nie mam czasu zbytnio na siebie, dla siebie, o, dla siebie. I właśnie ostatnio tak czuję, że trochę zboczyłam z toru, ale Nie, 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 nie damy się. I właśnie to jest super, że jestem w stanie już to wyłapać i jeśli coś takiego zaczynam zauważać i widzę po sobie, no, że po prostu schudłam, no to wtedy mi się takie mówi, okej, dobra, nie, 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 nie idziemy tą ścieżką, nie idziemy tą drogą, bo nie ma sensu. I właśnie to jest też taki już, powiedzmy, jakieś takie osiągnięcie, takie już coś, co sobie wypracowałam, że nie brnę dalej w tą drogą i tylko potrafię jakby się zatrzymać, aż mi się język plącze, potrafię się zatrzymać i powiedzieć sobie stop, chwila, zastanów się, co robisz, zwolnij trochę, skup się na tu i teraz i skup się przede wszystkim też na sobie. I też tak zrobiłam. No. Więc cieszę się bardzo, cieszę się bardzo. A w przyszłym tygodniu też na pewno się na sobie skupię. Znaczy nie cieszę się bardzo, że mi powracają jakieś różne epizody zaburzeń odżywiania, ale cieszę się, że jakby to już potrafię wyłapywać, tak? Jakby tutaj chcę mieć to, żeby to było jasne i klarowne. Ale słuchajcie, w przyszłym tygodniu to będzie tydzień walentynkowy. Ja się bardzo cieszę z tego powodu, bo mam fajne plany na walentynki. Więc bardzo fajnym towarzystwie je spędzę, ale no to zobaczycie wszystko. Myślę, że na Insta będę też tam wrzucać trochę rzeczy, będziecie mogli zobaczyć. I tak też, słuchajcie, myślałam, może live'a zrobię na Instagramie walentynki jakoś wieczorem dla, nie wiem, singli <laughs> albo po prostu dla osób, które się będą siedziały w domu, więc co sądzicie o tym? Ja bym zrobiła live'a. Ja wiem, że miałam robić live'y częściej na Instagramie, ale jakoś tak ja muszę czuć tą wenę, żeby wiedzieć, że chcę coś pogadać i w ogóle, a nie zawsze tak mam. A teraz po prostu to czuję. Jak kiedyś byłam typem osoby, która tylko się interesowała make-upem i nowinkami makijażowymi, tak teraz jedyne, co dla mnie istnieje, to pielęgnacja i jak widzę jakieś nowości, a co chwilę są jakieś nowości, to mam ochotę wszystko kupować i testować. Wzięłam sobie z Basic Lab taki żel do mycia twarzy, bo mi się już kończy pianka i wcierkę, którą lubię z BB Cosmetics, więc tak. I patrzę, co tu jeszcze ciekawego. Tak zamiast tej wcierki wezmę sobie coś takiego z Nacomi, bo jest akurat też na przecenie i brzmi ciekawie, więc coś nowego przetestuję, żeby cały czas tego samego nie brać. Jestem teraz w samochodzie. Czekam, aż się trochę rozgrzeje. Jest straszliwie zimno. Jem sobie jabłko. Jadę do przyjaciółki na brwi, na ploty, na herbatkę. Więc tak, chociaż powiem, że strasznie mi się nie chce, bo jest prawie 19. No tak, gdy jest 19 dochodzi, to ja już mam takiego mentalnego lenia, takie, wiecie, staruch się we mnie odzywa, który jedyne, co ma ochotę robić, to leżeć w łóżeczku pod Się wygrzewać w piżamce. No ale jeszcze nadal mam te 20 parę lat, więc trzeba sobie potem, wiecie, trzeba się zmuszać. Tym bardziej, że dzisiaj piątek wieczór i trzeba wychodzić z domu. Aha. Już mamy trzecie jabłko dzisiaj. Ale w Koninie są jakieś lepsze jabłka, mimo że w tym samym sklepie kupowane. To serio w Koninie są lepsze. O Jezu, aż tego mężczyzn. Driny na dziś. Słuchajcie, jaka akcja. Wróciłam się do auta, bo już przyjechałam do Alicji. Wróciłam się do auta po telefon, bo zapomniałam. I całe szczęście, że się wróciłam, bo ja nie zaciągnęłam ręcznego. Czujecie to? Pierdziele. Ej, dobre.
Lepszy niż tamten.
Ja myślałam, że będzie gazowane.
A nie jest.
Ja się da bąbelki szykowałam.